Dzień dobry. Nazywam się Paweł Cacko, pracuję jako programista w Polskiej Agencji Interaktywnej tings.pl. Przygotowałem dla Państwa szkolenie z obsługi Państwa strony na WordPressie. Dodam tylko, że szkolenie jest dla Państwa dostępne bez limitu i znajduje się w Państwa folderze na dysku Google. Aby przejść do panelu administracyjnego WordPressa, wprowadzamy adres strony łamane na logowanie, wpisujemy nazwę użytkownika i hasło i wybieramy zaloguj. Po przejściu logowania ukazuje nam się kokpit WordPressa główny i pokrótce opiszę tutaj najważniejsze funkcje, które mamy dostępne z lewej strony panelu. Zaczynając od góry mamy tutaj aktualizację, wpisy, portfolia, media, strony, formularze, tak jak widać. Zacznę tutaj od mediów. Jest to zakładka, która przedstawia wszystkie media dostępne na stronie, obrazki, wideo, pliki dźwiękowe i tego typu rzeczy. Możemy wybierać, edytować, kasować. Możemy także dodawać nowe. W miejscu wystarczy przeciągnąć nowy plik. Jak widzimy, maksymalna wielkość to 128 MB. Dalej mamy strony. Na stronach mamy dostępne wszystkie podstrony, które są w naszej witrynie. Może w tym miejscu przejdę też do polityki prywatności od razu. Tak wygląda strona z polityką prywatności. Mamy tu wpisane podstawowe informacje, które będzie trzeba uzupełnić albo aktualizować w razie jakichśkolwiek zmian. Na pewno w punkcie 9 trzeba będzie wpisać swojego dostawcę hostingu dokładnie w tym miejscu. No i jak dalej można sobie przeczytać wszystkie paragrafy, punkty, podpunkty. Mamy dane firmy. Aby zmienić albo aktualizować taką politykę prywatności, wybieramy edytuj w Elementorze. Otwiera nam się edytor.
I w tej chwili wybieramy sobie edycja i możemy edytować, zmieniać wszystkie punkty, które są tu dostępne. Dla wygody możemy sobie to rozszerzyć. Później wybieramy aktualizuj i treści wpisane tutaj zostaną zaktualizowane. Tak się prezentuje zakładka o stronach. Dalej są formularze. W tym miejscu mamy dostępne formularze, które są albo nie są wykorzystywane na stronie. Także możemy je edytować, zmieniać pola, wiadomości, które otrzymujemy i tego typu sprawy. Dalej zakładka Elementor to wtyczka do edycji strony, jak Państwu już pokazywałem. Wygląd. W miejscu mamy motywy, menu, widgety, wtyczki, które są użyte na stronie. Tutaj są użytkownicy, czyli jako administrator wpisany AIG. Możemy tutaj dodawać kolejnych. Wystarczy wpisać nazwę, e-mail. Wybieramy sobie rolę. Każda rola ma różny zakres uprawnień do zmiany i dodajemy. Tutaj mamy ciasteczka, które wyświetlają się przy wejściu na stronę. Możemy zmienić ich treść. I także link do polityki prywatności. Dalej mamy Slider Revolution. W tym miejscu możemy zmieniać dostępne slidery na stronie. Kolejne wtyczki to już jest kustomizacja strony, jej przyspieszanie. W razie jakichkolwiek problemów czy zapytań prosimy o kontakt. Przejdę teraz na stronę. Tutaj mamy portfolio wstawione, które wyświetla nam realizację. By wprowadzić zmiany w tym miejscu, przechodzimy do portfolio i w tym miejscu dodajemy kolejne portfolio. Możemy wpisać wszystkie dane, dodać zdjęcia. Wystarczy edytować.
W tym miejscu mamy zakładkę o nas. Mamy przedstawiony zespół i opisaną historię. I tutaj edytować treści. Wybieramy tak jak wcześniej edytuj w Elementorze. Każdą z tych zakładek będziemy mogli zmienić. Tak jak wcześniej wspomniałem, w tym miejscu mamy aktualizację. Jak będą dostępne aktualizacje wtyczek, motywów i samego WordPressa. Zalecamy przed aktualizacją zrobienie kopii. W sprawach aktualizacji zalecamy kontakt z naszą agencją. Zrobimy taką kopię, przeprowadzimy aktualizację. Zapewnimy tutaj ciągłość działania strony. Więc raczej prosimy działać tutaj ostrożnie i raczej kontaktować się z naszą agencją. To już wszystko w ramach szkolenia. Mam nadzieję, że przekazane informacje przydadzą się Państwu w dalszych działaniach. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.